Do, dokładnie tak.
Dokładnie. Bez wątpienia gram w tę grę trzy dni, WebSon trochę dłużej.
Trochę.
Miesiąc, jakiś miesiąc. Nie wiem, czemu ten tryb mi trochę laguje.
No i przez to, że ta piłka się tak odbija. In, in, inne skrypty nałożone, te sprawy. Kurde.
People say, call me best YouTuber in the world. But they don't know me yet.
Jest.
To jest jeszcze taki...
Jester.
Taki Jester, Jestera już nie ma.
Jester umarł.
Narodził się Inkarm, kurde. Ja nie jestem Konrad. Chyba jest bramka.
Bramka?
Oj. No bo ja obok bramki.
You mean kosz, my friend.
Aha, dobra, dobra.
Ale strasznie małe jest to boisko, a ta bramka taka duża i tak nie da się trafić. No w dupę.
A to już wiem, dlaczego zrobili takie małe boisko.
Dobra, nie wejdzie.
A jakby weszło, to byś ryczał.
Albo? To mi się zdziwił. No podbij jakoś sensownie. O, fuck, sorry.
Coś mi to nie wychodzi.
No, trochę. To trochę obijamy o siebie.
Poprzeczka. Bo to jest kosz chyba bardziej. <laughs> Never mind.
Oj.
Strzeliłem na bramkę.
Nie.
Nie strzeliłem, dobra.
<laughs> Strzeliłeś bramkę. Dokładnie.
Kurde.
No wiem, przyzwyczajenie. Ja też tak miałem na początku. Ej, ale te bramki są wielkie.
Ja... Powiem ci, to jest mój chyba pierwszy mecz taki normalny w, tą, w tym trybie, więc...
No mój drugi. Więc...
Aha, tak to działa.
No, te obręcze są, nie? O fuck, wejdzie, wejdzie.
Biłem. Biłem. Biłem wam bramę.
Ach.
Znaczy kosza. Tak, kosza biłem.
Yeah.
Co by tu powiedzieć?
A to ten koleś tak na mnie spadł.
Pożegnamy iście za
Dobra, patrz, teraz ich zaoram.
godzinkę.
U, wejdzie? Ach. A tak ładnie leciało już w tę stronę. Gdzie oni są? Aha, tu. No bo tu głównie aeriale i trzymanie piłki w powietrzu, nie?
A ja już jestem dobra Arielowcem.
Jak w Rocket League starasz się zazwyczaj właśnie raczej trzymać ją gdzieś blisko siebie.
Arielowcem.
Tak tu musisz wejdzie.
Jest! Inkarm król. Właśnie, jestem Inkarm król, a nie tylko Inkarm.
Tak.
A.
Został królem, bo się sam koronował.
<laughs> Bo wygrałem jeden na dwóch. Dyscypliny sportowe
Leave this to me!
A, okej. Co ja robię?
Weszło, weszło. Nie weszło.
Close one, jak koleś pisze na czacie.
Weszło i wyszło prawie.
Weszło i wyszło.
Mhm.
No, fuck this shit. Faule, panie sędzio. Ktoś mi wjechał w dupę. On się strasznie mało trafia. Tak mecze się kończą zazwyczaj jeden do dwóch, dwa do zera, max, coś takiego.
Tryb jest bardzo ciekawy, tylko że ciężki. Dla początkujących szczególnie.
Trochę, no, trzeba się ogarnąć po prostu. Jak tu działają te wszystkie skoki, odbicia. Ta piłka też inaczej się odbija od tej zwykłej Rocketa, no.
A bo to koszykowa piłka, tak?
Bardziej się odbija. Zdecydowanie.
Mhm.
Dobra. Overtime. No fuck. Jakbym miał boosta, to bym ją trafił. A czekaj, miałem szesnaście.
A, czterysta miałem. Lol.
Serio?
Nawet się nie spieszyłem. Fajny jest ten w update'cie nowym, że
Uuu.
jest dokładnie pokazany licznik dogrywki.
No, ile czasu trwa? To jest spoko. Chociaż szczerze, czy, czy mnie to obchodzi, ile czasu trwa dogrywka? Ale tu na obronie by się śmiesznie grało.
Nie?
W sensie tak...
Wiesz, wiesz ile czasu marnujesz już.
<laughs> Wiesz, ile czasu marnujesz.
Marn.
<laughs> Dokładnie.
Nie nazwałbym też tego marnowaniem, tylko po prostu
Ach, fuck.
chyba przegraliśmy, tak?
Tak.
No to... To tyle. To jeszcze jeden meczek. O kurde.
O kurde.
Ciekawe, czy da się tutaj wbić, tak wiesz, z pierwszej piły od razu w starcie.
Jak dobrze trafisz? Why not? What?
Chyba przegrywamy.
A ja jestem za wykikowaniem tego kolesia.
Albo... Da się próbować, czy nie da się chyba.
Nie da się. Nie. Najwyżej go zareportować można.
On nie jest jakiś dobry, tylko po prostu...
Fart.
No właśnie.
Fart. Ta gra to jest taki fart.
Chyba że jest na jakimś poziomie superstar, to co innego.
No to wtedy już widać, że zasługujesz, nie?
Spokojnie, ja wbiję to z czasem.
Z czasem.
Jakiś tydzień, może dwa i będę mieć.
Ja. To ile byś musiał grać? Chyba że całą majówkę będziesz grał w Rocket League.
Godzinkę dziennie zapogram.
No, wejdzie. Weszła, ładnie.
Inkarm. To ja.
Wow.
To jest tak zwany gol na Inkarma.
W sumie subów moich jest już aż zero, bo kanału jeszcze nie ma, ale będzie.
<laughs> Ale będzie. Jakby ktoś nie wiedział, Inkarm to fame z mojego kanału, prawda? Warframe te sprawy.
Prawda?
Nie wleci.
To trochę lepszy Inkarm.
Teraz jest królem. Generalnie w Warframe'a to sto lat nie graliśmy.
Wiedział? To jestem ziom dziewięć zero cztery osiem.
<laughs>
Może ktoś mnie pamięta.
Jak ktoś to pamięta, to pozdrawiam serdecznie. Wtedy jeszcze WebSon to w ogóle, to, to, to była inna bajka, to, to był inny YouTube, słuchajcie. Tamte czasy.
Wtedy to WebSon nawet nie wiedział, co to jest. Ciko w majtki wtedy jeszcze.
Fuck you.
<laughs> Co ci poradzę, no. Prawda boli, ale...
A ty przechodziłeś mutację tak, że brzmiałeś jak... Nie, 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 dobra, nie powiem tego. Chciałem powiedzieć to o tej jedenastolatce.
Co powiedz? Ale tam. Mam dystans do siebie, więc...
A ja mam dystans do swoich filmów, więc... Więc tego nie powiem.
Okej. Chcesz trzymać poziom, rozumiem. Aha.
No nie, co za śmieć!
Jest, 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 jest! Nie ma.
No, fuck.
Inkarm. No i Inkarm, kurde, człowieku. Ogarnij się. Nie ogarnę się. Ogarnij się. Nie.
Jej, wbiłem tam.
Ty sobie jajca robisz.
Fuck. Odbiła się o mnie. God fucking damn it.
Co? Znaczy... Na razie będę mówił sam do siebie, więc... Wiesz co? Nie wiem.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom.
To nie jest czas i miejsce na takie, takie zagrania.
Tej...
Strzeliłem.
Nie. O, jakieś lagi mi tu się zaczęły robić.
Kurczę. Kurczę pieczone.
Jak koleś sadzi aeriale teraz. Się poczuł zbyt pewnie chyba.
Dragon Slayer? A jak ja sadziłem Ariale na jeden na trzech, to nie widziałeś tego. Na dwóch.
Nie. Nie widziałeś.
Jest!
Nope. <laughs> Fuck.
Nie wiem, jak to się dzieje. Mamy to przegryw. Mamy, ale chyba obroniłem.
Easy, mamy jeszcze minutę. No, no, no! Za, no kurde! Bez jaj!
Nie ogarniam tej mapy. Jest jakaś...
Przecież to by wleciało na easy. Come fucking on.
Przegraliśmy.
Uuuu! Damn! Pierwsza sekunda, jeszcze dostałem osiągnięcie Sky High.
Jak ty to zrobiłeś, to ja nie wiem.
No fucking idea. Woo!
Ja jestem zdania, że głupi to ma zawsze szczęście.
Ha, ha, ha.
<laughs>
Patrz to, drugi raz. Nie no, dobra, żartowałem. Ale rzeczywiście na tym trybie tak trochę laguje jakby, nie? O, w dupę.
Ciężki jest ten tryb, bardzo ciężki.
Overscore? Ale kurde, koleś to zrobił. Jakby jeszcze było, wiesz, że za punkty, w sensie, że dwa, tam jeden, coś. Tak. Inkarm tak stoi, czeka, pyk.
Mi się nie spieszy nigdzie. Jest. Typie jest.
Wejdzie? Weszła, pięknie.
Wiesz, kim jestem?
Who are you?
Inkarm król.
Ooh.
A to jest... To nie jest chyba na Inkarma, bo na, na Inkarma to jest jak się odbije od dwóch poręczy.
Damn.
Znaczy od jednej poręczy dwa razy.
To było na pół Inkarma. <laughs> Razem ze mną wywalił. No, what?
Spokojnie.
Gdzie, gdzie ja jestem?
Wymierzone.
Aha, dobra. Nie, bo miałem taki, taką ścinkę i nagle cholera wie gdzie się pojawiłem.
Tak miało być. Tak miało być.
Fuck! Jestem ciekaw, czy można to tak wywalić ze środka po prostu?
Można, można. Jak jesteś dobrym flyerem, to można.
Można? Nie, bo ja tak centralnie patrz. Jeszcze chwila, to bym ją trafił, ale za późno wyskoczyłem. Patrz, to wejdzie, to wejdzie, to wejdzie, to wejdzie, to wejdzie, to weszło!
<laughs> Dziwne są te mecze, ale fajne.
No. Strasznie dziwnie się tu gra. Zresztą jeszcze przed chwilą mówiłem, że, że tu się tam jeden, dwa max strzela, a już jest trzy do dwóch.
No. Powiem ci, ten strzał był tak perfekcyjny, jak...
Zależy od meczu, widzę.
Kurde, nie wiem, jak ja. Pasujesz ci to porównanie?
Mm.
Że ten strzał był tak perfekcyjny jak ja?
Polemizowałbym, ale niech ci będzie.
Dobra, niech będzie. Eee,
Dokładnie.
powiedzmy.
Tyłem mi się lepiej gra w tego kosza. Serio, lepiej.
Jesteś... I całe steki od tyłu.
Patrz to! Bang!
Ja ci mówię, i całe steki od tyłu.
Ja jestem taki od tyłu. Te.
<laughs>
To akurat było od przodu. Ale dojechałem tam tyłem.
Lol.
Nice shot. Czekaj, gdzie tu było thanks? Thanks, my friend. Ty, już wiem, jak ci się strzela.
Powiem ci, a ja nie wiem.
Ja ci powiem, że wiem. Tylko jeszcze ogarnąć trafianie. Tak plus minus jak w zwykłym meczu. Patrz, na przykład to nie wejdzie, ale to już może. O nie, daleko. Eee, po boku są takie ścięte. Jak trafisz to prosto, to piłka wleci.
No widzę.
No. Jak tam trafisz, to piłka wleci.
W sumie jak na maksa nie jest źle.
Pod warunkiem, że oczywiście ma odpowiednią tam siłę. Przebicia, wybicia i w ogóle. Patrz to. I teraz wejdź. No kurde, koleś. Jak ty się nazywasz? Over. Over, get the fuck out of my way. Noż. A tylko jak taka rakieta lata z tej w tą. Sorry, będzie zły. Zabiłem Overa. This was the over for the over. He.
Powiem ci, taki śmieszek się zrobiłeś.
No lepsze to niż żarty z Warframe'a. Heh.
Jest chyba. Chyba szpaliłem.
Uuu, no.
Haha!
<laughs> Chyba strzeliłem.
Jeszcze haha zrobiłem, no.
Aha. Nie strzelam już tego. One. Orange winner.
One way, another.
M V P dostałem. Tum, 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 tum.
No, nieźle, nieźle.
Ale ten początek był dobry.
Kiedy będziesz ponad?
Wielkie dzięki za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę.
Siema, ale bez łapek w górę.
<laughs> Siema, yo.